Siema widzowie, dzisiaj otwieramy dwa okienka. Dwójkę i wiecie, trójkę. Zaczynamy. Mamy otworzone jajko kinderek. Teraz zaczynamy od trójki. Już trochę się otworzyło i takie, testujemy. Od czego zaczynamy? Od tego czy od... Dobra, od tego. Owinięte testujemy. Dobre. Teraz zaczynamy od tego. Testujemy. Dobra. Pa widzowie, a może jeszcze jedno otworzymy. Te same chyba będzie jajko. Zobaczmy. Druga część będzie. Ale jeszcze mamy trochę.